Cześć! Dzisiaj opowiem Ci o nowej, rewolucyjnej funkcji na Instagramie, która do tej pory wymagała zatrudnienia specjalnego pracownika, a dzisiaj ze współpracą z manychat Instagram stworzył integrację, która automatycznie potrafi się odzywać do nowych osób, które nas zaobserwowały. Kiedyś, żeby doszło do takiej reakcji, no to musieliśmy poczekać na jakiś komentarz, wywołać jakąś wiadomość na priv. Dzisiaj możemy wysyłać wiadomości powitalne do nowych followersów. Co nam to umożliwia, moi drodzy? Przede wszystkim możemy korzystać z reklam na Instagramie, które kierują na obserwacje. Na Instagramie jest specjalny cel reklamowy, który pozwala zoptymalizować reklamy na nowych followersów. I dzięki temu zabiegowi jesteśmy w stanie nawet rozpocząć konwersację, pozyskać nowego followersa, nawet w tematach stricte biznesowych, nawet za dwa złote. Czyli wydajemy sto złotych i mamy za to pięćdziesiąt rozpoczętych rozmów. Jest to bardzo duże ułatwienie i rewolucja, bo do tej pory to wszystko polegało na tym, że zatrudniało się osobę, która się nazywała setter i ona sprawdzała, dało, dawaliśmy jej hasło do Instagrama, ona sprawdzała wszystkie osoby, które nas obserwują i ręcznie do nich wysyłała wiadomości: cześć, co Cię zainteresowało na profilu. I jej zadaniem było tak zoptymalizować proces, aby doszło do jakiegoś wideo spotkania i być może do jakiejś późniejszej sprzedaży. Czyli mieliśmy takiego settera, który budował relacje. Dzisiaj można tą robotę skrócić, nie trzeba już nic robić ręcznie. Oczywiście później jest potrzebny człowiek, żeby gdzieś tam zainicjować tą dalszą relację, ale przede wszystkim zautomatyzujemy ten początek. Na Instagramie, oczywiście jak klikniemy tutaj utwórz i utwórz reklama, no to mamy tutaj do wyboru różne funkcje. Możemy sobie jakiś, nie wiem, wybrać jakiś materiał z profilu, wybrać jakieś moje ostatnie posty, nieważne, jakąś rolkę na szybko. I tam są, pojawiają się różne cele reklamowe. I mamy tak, wiadomość do Ciebie, odwiedzenie witryny internetowej, różne działania, to jest jakaś nowa funkcja, najlepsza opcja w przypadku wielu celów, takich jak aktywność czy obserwatorzy. I my możemy zoptymalizować taki pro, taką nasze działania, że przekierowywujemy ludzi na nasz profil na Instagramie, oni klikają zaobserwuj, a potem odpala się automatyzacja w narzędziu manychat. Do tej pory korzystaliśmy z tej funkcji Auto D M Link from Comments. W tej chwili korzystamy Say Hi to new followers. Wybieramy sobie tą funkcję, a następnie e, co tu nas? E, odśwież, odśwież. Tak, odśwież nową automatyzację. I tu macie już na telefoniku fajny podgląd, jak ta automatyzacja będzie przebiegać, gdy ktoś kliknie obserwuj na waszym profilu.
I my musimy go wciągnąć do konwersacji, żeby on nam wpadł tutaj do, do folderu z wiadomościami, dlatego możemy mu na przykład zaproponować jakiś prezent w zamian za obserwację. Dzięki temu te twoje reklamy będą jeszcze chętniej przyciągać nowych odbiorców, bo na przykład poinformujesz na takiej rolce, storiesie, reklamie, że jeśli ktoś cię zaobserwuje, to automatycznie otrzyma prezent. I możemy dać: cześć, dzięki za obserwację. Dla nowych osób, osób przygotowałem bezpłatny P D F o tytule X Y Z i tutaj przycisk, który wywoła automatyzację, prześlij mi bezpłatny prezent. Możemy już na tym etapie tutaj poprosić użytkownika o maila. Nam akurat w tej automatyzacji nie chodzi o, o maila, bo chcemy jak najwięcej tych ludzi pozyskać na razie do konta, do D M-ów, czyli do wiadomości prywatnej, więc ja sobie wyłączam tą funkcję. I co się ma zadziać, kiedy ktoś prześle Ci tą wiadomość? E, możemy dać coś takiego. Super, znakomicie, oto Twój P D F. I tutaj możemy kliknąć dodaj linka. I tutaj dajemy etykietę, co ma być na przycisku, a tu wklejamy link, czyli tu dajemy sobie link do naszego jakiegoś tam prezentu, przypuśćmy tam, nie wiem, EduHeros łamane na prezent, szyję teraz na bieżąco i wpisuję tam odbierz prezent. Klikuję, klikam zapisz zmianę i mamy to. I tu jest bardzo fajna opcja, która jeszcze Wam może podbić ilość wiadomości. Follow D M, jeśli ktoś nie otworzy tego linka, to na przykład za parę godzin do niego napisz. Tu jest informacja, po jakim czasie do użytkownika trzeba napisać. Możecie sobie wybrać, nie wiem, tam, e, po pięciu godzinach. Tu są gotowe szablony, a możecie sobie też wybrać taką funkcję i sami ustawić, po ilu godzinach, e, tutaj możecie wpisać. Oczywiście system Was powiadomi, że maksymalnie dwadzieścia trzy godziny tu możecie wpisać, ponieważ taki jest regulamin Facebooka, że te okno czasowe od pierwszej wiadomości do automatycznej kolejnej wiadomości nie może być dłuższe niż dwadzieścia cztery godziny, więc napiszmy sobie tutaj, nie wiem, dwadzieścia trzy godziny trzydzieści. Dobra, dwadzieścia trzy godziny. Save. I jaką wiadomość tutaj, e, otrzyma użytkownik w momencie, kiedy on nie kliknie i nie odbierze tego prezentu? Hej, tak w ogóle powiedz, co Cię zainteresowało na moim profilu? Pyk, jakieś pytanie otwarte na przykład, żeby zacząć dyskusję i wystarczy, że ja sobie w tej chwili kliknę Go Live i taka automatyzacja już będzie działała dla każdej osoby, która kliknie sobie zaobserwuj na moim profilu.
Ale żeby jeszcze ułatwić pracę handlową i aby nie wymieniać się hasłami, bo wiecie, że z tą polityką haseł jest różnie na tym Instagramie i wysyłanie pracownikom takich haseł do logowania nie zawsze jest pożądane, więc możecie takiego Instagrama połączyć z aplikacją Beeper na komputerze waszego pracownika. Ona wygląda tak od środka. Możecie ją za pomocą tej aplikacji połączyć się z LinkedInem, WhatsAppem, Messengerem, Telegramem, Instagramem, Slackiem i mogą Wam tu spływać wszystkie wiadomości z Waszych wszystkich serwisów społecznościowych. Ja tutaj kliknąłem ikonkę Instagram i tu będą wskakiwać wszystkie wiadomości od Waszych klientów, które wpadają z automatyzacji, które wpadają z różnych reklam. Mało tego, aplikacja ta pozwala planować wiadomości w czasie, czyli na przykład wysłać, jak już jest noc, że wyślij tą wiadomość do tego użytkownika o którejś tam godzinie rano. Mamy tutaj, możemy dać załączniki, ale mamy też opcję wyślij później i możemy zaznaczyć, kiedy taka wiadomość ma zostać wysłana. I już z tego poziomu, z tej aplikacji już nie obowiązuje to okno czasowe dwudziestu czterech godzin. Możecie sobie zaplanować na przykład wiadomość za dwa dni, bo to już nie jest taka wiadomość automatyczna, tylko ręcznie zaplanowana właśnie w tym systemie, co pozwala Wam kompleksowo z tymi klientami pracować. Ale jest też oczywiście standardowa automatyzacja, której nie wszyscy znają. Jest to automatyzacja, jeśli Wam ktoś skomentuje rolkę, film lub jakikolwiek post. Ja sobie wybrałem tą funkcję, żeby automatycznie odpalać tutaj jakąś auto-, automatyzację, gdy ktoś mi coś skomentuje. I tu się pokazują moje wszystkie ostatnie posty, wszystkie moje rolki, wszystkie moje aktywności. Ja sobie mogę wybrać jakąś tu rolkę i co ma się wydarzyć w momencie, kiedy ktoś skomentuje. I system Was zapyta, czy odpalać automatyzację, kiedy wrzucicie jakikolwiek post lub rolkę na jakikolwiek temat, czy ma być to następny post lub rolka, czyli jeżeli jeszcze nie opublikowaliście coś, a chcecie, żeby zaraz po publikacji pojawiła się automatyzacja, możecie coś takiego tutaj wybrać. Albo wybrać, ja najczęściej korzystam już po, po publikacji, wybieram jakąś rolkę. I teraz, oprócz tego, że my wysyłamy taką wiadomość na D M do użytkownika, to możemy też wzbudzić takie zaangażowanie w dyskusji w komentarzach, wybierając tą funkcję. Kiedy przesuniemy ten checkbox, to mamy tutaj domyślne komentarze, jakie będzie udzielał w odpowiedzi na dane hasło nasz profil. A będzie to wyglądało mniej więcej o tak. Zobaczcie, tu mamy szablon, ktoś coś skomentował, a, a my dziękujemy na przykład za tą odpowiedź, czyli na przykład dzięki wielkie, prezent poleciał na priv. Sprawdź skrzynkę odbiorczą, już wysłałem.
Dzięki wielkie, albo dzięki, super, przesłałem Ci prezent na priv, albo tam na D M. Dzięki temu będziecie mieli trzy różne rotowane komentarze w dyskusji. One będą wyglądały w miarę, naśladowały właśnie takie ludzkie komentowanie. Możecie też tutaj wybrać funkcję, że jeśli ktoś odpisze na story, to również ta automatyzacja ma zadziałać. Jeżeli ktoś napisze do Was wiadomość prywatną na D M, również ta automatyzacja ma zadziałać. I teraz ja zazwyczaj tę funkcję wyłączam, żeby nie mieszać ze sobą różnych automatyzacji i wybieram tutaj funkcję cyk. Na jakie hasło, na jakie słowo kluczowe ma odpalać się automatyzacja? Ja tutaj wpiszę na przykład A I, czyli jak ktoś skomentuje A I albo sztuczna inteligencja, albo S I, to ma się odpalić automatyzacja. Jeżeli wybierzecie tą funkcję, to automatyzacja odpali się zawsze, bez względu na to, jaki ko-, ktoś komentarz Wam udzieli. Więc to, jeżeli chcecie taką funkcję wybrać, to możecie sobie wybrać, a następnie co ma dostać użytkownik, jaka ma być tutaj informacja dla tego użytkownika. I my sobie tutaj wpiszemy, e, cześć, dzięki za aktywność, wszystko przebiegło pomyślnie, odbierz swój prezent tutaj. Prześlij mi prezent. Następnie mamy, e, tutaj kolejną funkcję, która sprawdza, czy użytkownik, który skomentował ten post, jest również waszym followersem i możecie wymusić to, że on otrzyma ten prezent dopiero jak was zafollowuje, więc to jest kolejna akcja, która nie tylko zwiększa wam sprzedaż na profilu, ale też pozyskuje więcej odbiorców, więcej followersów, więc jak chcecie w sposób szybki, dynamiczny zwiększać liczbę osób obserwujących, wybierzecie sobie tą funkcję i możecie tu poinformować, że użytkownik musi Was zaobserwować, wtedy otrzyma ten prezent. I tu możecie dać na przykład czekaj, czekaj. Widzę, że jesz-, jeszcze mnie nie obserwujesz. Zrób to proszę teraz, a automatycznie wyślę Ci prezent. I taka wiadomość może sobie poleżeć, po-, polecieć. Słuchajcie, to są przykładowe wiadomości. Ja takie skrypty Wam też podsyłam na, na konsultacjach czy na moich szkoleniach. Ja Wam chcę tylko pokazać, jak działa ten mechanizm, a Wy to musicie ubrać do swojej branży. I co się ma zadziać, kiedy ktoś już Wam tam zaobserwuje albo po prostu już kliknie prześlij mi prezent, no to wysyłamy go po jakiegoś tam P D F-a, wideo, czy, czy wysyłamy na jakiś lead magnet, gdzie możecie już zebrać jakieś maile. Czyli ja na przykład wysyłałem tutaj oto Twoje darmowe szkolenie. Ja wysyłam zazwyczaj na jakiś swój webinar, może być webinar automatyczny też. I tutaj na przykład mam jakiś EduHeros łamane przez webinar, odbierz szkolenie. Cyk.
I jak ktoś sobie kliknie, no to w moim przypadku trafia na stronę szkolenia. Pokażę Wam, jaka taka strona może wyglądać. Włączę sobie nową kartę eduheros kropka p l, na przykład webinar. I mamy taki oto webinar, który się ludziom wyświetla tu co piętnaście minut i użytkownicy mogą się zapisywać na szkolenie, oglądać je w sposób automatyczny. Dzięki temu generujemy leady i mamy też bram, mamy też adres mailowy wtedy do użytkownika, mamy też numery telefonu. Jedyne, co nas obchodzi, kiedy już zbudujemy taki system, mamy stworzony content, mamy stworzone treści, mamy ustawioną automatyzację, to teraz trzeba je tylko dopalać reklamą i Ty musisz też z zespołem zadecydować, czy chcesz ustawiać kampanie reklamowe z poziomu instagram kropka com, czy z konta reklamowego Meta na Facebooku. Przetestuj obie metody, które u Ciebie działają. Dzięki temu będziesz generować bardzo dużą ilość obserwacji, leadów i e, generować sprzedaż dla Twojego biznesu. Jeżeli chcesz, żebym taki system dla Twojej firmy postawił, to link w opisie jest do bezpłatnej konsultacji, gdzie sprawdzę Twój profil, Twój biznes i zobaczę, czy jestem w stanie Ci tak na konsultacjach pomóc to wszystko wdrożyć. A jeżeli chcesz zarejestrować się do tego programu manychat na najlepszych możliwych warunkach, również zostawiam Ci link w opisie do tej aplikacji manychat. Zarejestruj się, załóż, pobaw się tą aplikacją, zobacz, jakie tam są możliwości automatyzacji i wdrażaj to do swojego biznesu. Do zobaczenia na kolejnych odcinkach.